Witajcie, widzowie, witam was w moim odcinku pierwszym z Creative'a. Dzisiaj będziemy budować, pokażę wam Endermana. Muszę znaleźć jego jajko. O, jajko przyzywające Endermanów. I to jest Enderman, taki o coś, który się teleportuje. Dobra. To możemy już zaczynać ogólnie. To mi wyszło. Da to, to, to. I już nic. Da. Da, jakieś nogi. Ma być wielki, więc zróbmy takie coś. Dobra. Na razie tu jest dobrze. Da, oddzielne nogi. Widać, więc na szczęście, bo ja nie umiem robić nie z oddzielnymi. Da. Jak on wyglądał? No, on takim patyczakiem jest, można powiedzieć. To jest taki patyczak, który jest rzadko spotykany na szczęście, a w Netherze ciężko na tym biomie zielonym. Dobra. Tak, tutaj. Dalej. Ale to źle mi się postawiło, widzowie. Źle mi się postawiło, ojej, juniu. Dobra. Jak on tam miał? Gdzieś mi uciekł. A, chyba już wiem. No, on tak miał. Tu się ciało zaczynało. Poczekajcie. Jeszcze raz wezmę jego jajko. Jajko Endermanów. Jajko spawnujące. No, od razu się teleportował. A, dobra. Już wiem, że to jest o jedną kratkę dłuższe. Więc nie zróbmy tego.
Za dużego, bo będzie bardzo dziwnie wyglądał. Da, nie więc da, w środku będzie może domek. Ej, najlepszy pomysł. W środku domek. Da. Albo nie, w środku nic nie będzie. Nawet wypełnione nie będzie. Dobra. Błąd. Błąd. <laughs> A, źle to trzeba naprawić. Bo to nie może być źle. Tak jest. Dobra. I tu teraz będzie ostatnie. I to jest nieskończone. Trzeba teraz to wypełnić. To nie może takie być. A, to nie zajmie długo. Da. Całe. I to chyba już będzie. Tylko już to. I góra. Już nic nie pozostanie oprócz głowy. Jeśli się tu postaramy większość zrobić tam mobków. Dobra. Tak to ma wyglądać. Poczekajcie, gdzie on był. Tak mi się zgubił. Da, kolejny. No nie, kilka nastawiłem. No. Halo. A, dobra, tak ma. No.
Da, ej, nie wiem, jak ja to sięgam. Takiego wysoka można to sięgnąć. Minecraft. Czekajcie. Ma ręce do nóg aż. Da, na szczęście będzie widać, gdzie są ręce. Dobra. Chyba gdzieś tak i ręce miały endermany. Da. Tu jest dotąd, to tu też będzie dotąd. Da. Tu już jest ok. Tu już jest ręka ok. Tym razem tu zacznę od dołu. Tutaj nie załatałem. Niestety. Raczej nie tutaj. Raczej ja tu nic nie widzę. Prawie, dobra. Teraz pozostało nic innego niż głowa. Dobra. A ma jakąś głowę. Można powiedzieć taką. Nie no, taką ma. Gdzieś. A musiałaś tu... Da, jakoś tak to ma być. Tu, tak. Stawiamy. Dobra. O. Da.
To nie będzie takie. To będzie trzeba powiększyć. Te bloki są wysokie. Ale to będzie wysokie. Ja nie wiedziałem, że mam taki daleki zasięg ręki.
Jestem tak zniesmaczony tym kebabem, że najchętniej to bym wsiadł w samochód i sobie tego dobrego. Teraz nawet mi nie szkoda, bo
No ale ledwo co tu widzę. Bo użyłam czarny cement, a go w ogóle nie widać. Ale to się nastawia.
To jest hit po prostu, a czasem to jest po prostu.
Dobra. Dobra. Tak to ma być. Tylko trochę splaszczona ta głowa. Więc ja zrobię większą. Jakąś. Da. Muszę na to wizję. Czyli mikstury widzenia w ciemności. Najlepsza moja mikstura. Mikstura widzenia w ciemnościach. O, tak, to widzę te bloki doskonale. Gdzieś tu wioska. Naprawdę chyba z Endermany się w nie zamieniają. Da. I tak to ma być. Dobra, jeszcze jedno piętro zrobimy. Bo widzicie, że to dalej jest płaskie. To nie ma być płaskie. Enderman. Ja mam jajko przyzywające Endermanów na pamięć, więc spoko. Dobra. I po co to tu nastawiłem?
Da, muszę spojrzeć na Endermana. Da, on ma takie oczy. Wiedźma nawet jest. Baby Enderman to jest. Tak. I jak ja zrobię drugie oko, jak jest to za małe? Będę musiał wszystko powiększać? Tak, będę musiał. Da. Jakoś to zrobię. I niestety nie udało się. Trzeba dodać jeszcze jedno piętro. Da. Dobra. Tak to ma być. A w ogóle subskrybujcie mój kanał i dawajcie lajki pod każdym kanałem, pod każdym odcinkiem a suba pod każdym moim kanałem. Dobra. Chyba jakoś tak to ma być. Tu jeszcze powiększymy, żeby było ok. To już jest koniec? Nie, dobra. Tu jest źle. I tu jeszcze. Więc trzeba tu jakoś tak to teraz wygląda. Teraz to wygląda troszkę okropnie. Tam można powiedzieć, że tam można dziwić, co tam się dzieje. Że tam mobów nie ma. Jak to? Jak to tu nie ma mobów?
Da, mój Enderman skończony. Tylko głowa. Nie, dobra, jest dobra. Mój Enderman skończony. Da, teraz będzie zmieniać bloki. Zmieniać jajko. Bo bloki będą do slajma. Idealne. Mają być blok slama na 100 pro. I jajko przyzywające slajma. Bo bez niego się nie odbędzie. Ale to jest wszystko zielone. O, slime. Co? O, giga. Dobra. To blok slamu. Ich połączyć, bo wiecie. Więc ich jest wtedy będzie. On jakoś dookoła ma wziąć szlam. Nie, bloku slamu nie bierzemy. On nam nie będzie potrzebny. Ale będzie nam potrzebne na 100 pro. Szkło. Jasno-zielone. I teraz robimy szlama. To ma być jeden wielki kwadrat. To ma być slime. Bo wiecie, jak wyglądają szlamy w Minecraft. To jest jeden wielki slime'owy i klejący się kwadrat. Jako tak to można powiedzieć. I to jest kwadrat, jest kwadrat. Tak, jak jest kwadrat, to teraz to trzeba zrobić tak. O, o. Jest tu dobrze teraz. Teraz to zamknąć. Ja myślałem, że to, ale on tu umie by.
Chodzi. Ej, dobra. Nie dotykają się. Jakoś się nie dotykają. Jakoś mi się udało tak, że się nie dotykali. Na szczęście. <clears throat> Jak będzie cicho mnie słychać, to się nie dziwcie, bo może tak by. Tyle by on tu chodził. Da. <clears throat> Teraz muszę wejść do slama. Nie kończy mi się. Ej no. No latowe nie latam. Znaczy właśnie że latowe latam. Dobra. Chciałam zrobić oczka. Bo każdy slime ma oczka, tylko to już zrobię na szybie. Te oczka już będą na szybie. Jedno, drugie, szlam. Na krzywo to. Daj mi się pokazać, nie ma krzywego. Da szlam zostaje zrobiony. Jak to wygląda? Enderman i szlam. Da. Teraz zrobimy creepera, dobra, tylko zielony jeden zostawiamy. Bierzemy biały cement. I można powiedzieć, że główkę creepera. I ciemnozielony cement. Nie wiem, po co go wyrzucałem. Ja go spełnił. Do, nie muszę. Bo ja wiem, jak wygląda creeper. Zacznijmy od nóg. Na creeperze mogą być zmyłki. Teraz jeszcze potrzebuję netherite. Nie.
I tutaj jest nederyt. Da. Nogi zrobione. No, raczej pierwsze stopy. Tak, kolejne. Bo każdy wie, że Creeper ma cztery nogi. Creeper ogólnie dziwnie wygląda. No, już to nie potrzebuję. A. No, tak mi chyba będzie lepiej, gdy tak to zbuduję. Creeper. Dobra, raczej potrzebuję jako przyzywająca Creepera. Najpierw mówię, że nie potrzebuję, potem mówię, że potrzebuję. Tak, Creeper powstał z błędów. On tak ma, ale dobra. Już nieważne. Ale ja chciałem ciałko zobaczyć. A, dobra. Ciałko ma gdzieś takie będzie. Bo mu widać nogi. On nie ma tak, jak myślałem. Teraz będę chyba robić gasta. Tak przesuwam. Tak. A. Już mamy Creepera ogólnie zrobionego. Tylko on rąk nie robimy. Najważniejsze w Creeperze to jest to, że nie ma rąk. Tak, zrobię taką dużą główkę trochę. Że tym razem się zmieściło. Nie wiem, bo chciałem sobie świeżutkie, dlatego to zniszczyłem. Chciałem sobie świeżutkie.
Kratka, okej. Jedna kratka od tego. Brzydka ta głowa. Da. Wszystkie. To może trochę to zmniejszymy. Jeszcze trochę, bo będzie krzywo. Dobra. Potem zrobię odłamki i tam inne odłamki. To no. Da. Jeszcze będą dwa. Dobra. Dobra. Chyba slajma zrobiliśmy najszybciej. Creeper też jest szybki. Nie wiem, jakoś nie tak. Tak, może zacznijmy najpierw od oczu, które on ma takie. A może chyba te oczy też zróbmy tak ze ściany. To chyba takie nawet ma. Takie przy ścianie.
Jakoś tak mają creepery. Da. I nasze moby zostały już skończone, widzowie. Ładnie nam wyszły, ale tym. Czemu tu się takie dużo zwierząt zalęgło? Tak teraz ładnie wyglądają. Slime najmniejszy, creeper średni, Enderman największy. To papa, widzowie. Zostawcie lajki.